Kochani, idziemy po zwycięstwo! Mówiłem wam osiem miesięcy temu, że będzie bardzo, bardzo blisko. I jest bardzo blisko. Bardzo się cieszę z tego, że wygrałem pierwszą turę, ale dużo, dużo pracy przed nami. Potrzebna jest pełna determinacja. Potrzebne są wasze głosy. Potrzebne jest przekonywanie wszystkich. I jestem przekonany, że wygra cała Polska. Ale ten wynik pokazuje, jak musimy być silni, jak musimy być zdeterminowani, ile jeszcze pracy przed nami, którą zaczynamy już dzisiaj, żeby wygrać wybory prezydenckie. Wiadomo było to od samego początku i dlatego wszyscy musimy tę ciężką pracę i wysiłek włożyć w to zwycięstwo, a wtedy wygra cała Polska. Chciałem także podziękować wszystkim moim przyjaciołom z koalicji piętnastego października. Dziękuję wam bardzo. Chciałem podziękować Magdalenie Biejat, chciałem podziękować Szymonowi Hołowni, chciałem podziękować Adrianowi Zandbergowi, chciałem podziękować pani profesor Senyszyn. Dziękuję wam bardzo. Chciałem też pogratulować wszystkim innym kandydatom, którzy stanęli do tego wyścigu o najbardziej zaszczytny i najbardziej odpowiedzialny urząd w Polsce, Urząd Prezydenta Rzeczpospolitej. A przed nami ostatnia prosta i zwyciężymy!